Siemano, dzisiaj jesteśmy w szwedzkim garażu, jak widać. To jest mój dobry przyjaciel Damien.
Dzień dobry, dzień dobry, miło poznać.
<laughs> Dzisiaj pokażemy wam w sumie jego auta, co on tutaj ma w garażu.
A są jakieś chrupki. Są.
Całkiem, całkiem, całkiem sympatycznie ten garaż wygląda.
Tak.
I zaraz tutaj poopowiada troszeczkę o tym, co on tutaj ma. Także biorę kamerę w łapę i lecimy z tematem.
Lecimy. Wiesz? I to nie będą małe kotki.
Dobra, dobra.
<laughs> Pa! Jager się nawet pali. Pozdrawiam Jakuba Rytla. <laughs> Bimber był, ale się skończył.
Bywa i tak, nie?
No to no.
A więc no nie powiedz mi, co to za sprzęt i poopowiadaj troszeczkę.
2JZ zakuty, 1000 koni, 1000 momentu, nie
O kurwa!
wiesz. Nie no, ogólnie to jest 2.4 diesel, sześciogarowy, ten rodem z LTK.
A co to za auto?
Volvo 240. Tu masz napisane, zoba, nie? Customy. Tak, nawet nie pamiętam, jaką mocą dysponuje.
Który rok?
85. Więc trochę już ma lat, nie? Starszy od nas, na pewno.
No troszkę tak, troszkę tak. Starszy od nas, ale w lepszym stanie niż my.
Oj tak. Prawdopodobnie. No trzeba to wszystko jeszcze umyć w każdym razie, więc jeżeli na to patrzycie, to dopiero tak naprawdę ten samochód wyjechał od mechanika. W sumie to co? Mieliśmy pomalowane dekiel, dekiel i z drugiej strony osłony jeszcze tam ewentualnie rozrządu. Jakieś uszczeleczki były wymieniane, nowe paski, tak jak widać. Tam ten przegub od kolumny kierowniczej jest nowy. Filtrów olejów nie zmieniałem, ponieważ robiłem to na maj, pamiętam jakoś maj, czerwiec, coś takiego. W każdym razie samochód dłużej tak naprawdę teraz stał niż jeździł z racji tego, że robiliśmy nowy pas przedni. Progi są zrobione w tym samochodzie i jeszcze jest jakieś tam parę elementów zaprawek, jakiś tam pierdół do malowań, nie? Tak, i dokładka ogólnie jest również, nie? Pomalowana na nowo.
Fajny smaczek taki, nie?
Jocie chwyca.
Tylko wszystko mówię brudno na razie, bo wróciliśmy dopiero co od mechanika. Wiadomo, mechanik to nie lekarz, że musi tam w rękawiczkach nie wiadomo jakich białych robić to wszystko, także no to będzie na pewno myte i będzie to wyglądało na pewno zdecydowanie ładniej jeszcze później, nie?
A powiedz mi, od maja ile kilometrów nie zrobiłeś?
Jest zepsuty licznik. <laughs> Nie nabija kilometrów. Pozdrawiam panu policjantów. Chwilę obecną ma 320 tysięcy przebiegu. A nim zrobiłem, szczerze powiedziawszy, już nie wiem, no z 2000 na pewno, no, z 2000 kilosów na pewno było zrobione.
A to co? A to co to jest?
A byłem na takiej akcji charytatywnej, wiesz?
VIP?
No tak wiesz, akurat taki...
No ja widzę, że z amatorami to ja nie rozmawiam.
Wiesz. <laughs> Ej, zobaczcie, jak się te drzwi zamykają w ogóle, kurwa, jak z G-klasy jakieś, nie? Można się śmiać, ale... Weź se dotknij.
No to powiem ci, że w G-klasie się gorzej zamyka drzwi niż tutaj.
Czemu?
Bo ja siedziałem w G-klasie i tam trzeba...
A, Taramańka, tak?
Tak, i trzeba trzasnąć, powiem ci, jak w tym. Jak w Mercedesie co najmniej.
No to tamte, bo tam są rozwalone zawiasy, to można trzaskać do woli, nie? Także tam można trzaskać do woli. Antena jest nieseryjna, tak jak widać. Musiałem dać tutaj podkładkę z ośki od piasta od roweru. Bo musiała być taka mikroredukcja. Antenę ktoś mi zajebał po prostu. Nie wiem, ktoś po prostu to zapierdzielił. Bagażnik się otwiera aksamitnie, no aksamitnie. Nie wiem, czy ktoś Niveą to posmarował, no.
A otwórz.
Aksamitnie, o, cyk.
Ale no miejsca jest. Może trochę porządku nie ma, ale...
No mówię, od mechanika wracam, zobacz gościu, tu jeszcze nowe spinki czekają mnie do zamontowania, jakaś uszczelka chyba od korka wlewu od paliwa i o, nakładka na pedał.
Gazu.
Na pedał gazu, sprzęgła, hamulca, kurwa nie wiem, <laughs> czegokolwiek tam, trzy pedały są w każdym razie, nie w tym samochodzie.
Tak. <laughs>
I ja czwarty.
Panie, ale to DPF-a nie ma. To wycięty DPF jest. Rura okopcona.
Nie, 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 to EGR zaślepiony. <laughs>
Aha.
No, wydech też bym kurde zmienił, szczerze powiedziawszy. Jeszcze wyglądał dobrze. No bo jakimś kurwa szrebzykiem posmaruję zaraz i będzie git. Ogólnie co, <laughs> lampy zamówiłem. Czekam na nie, bo tutaj jest taki myk, że muszę zamówić te z listwą chromowaną, jakby zwał, tak zwał. Dla mnie to jest w ogóle... Nie wiem, to... No taka taśma z rolki, co wiecie, jak kupujecie wiązankę na grób dla kogoś. Niestety, to taką wiązankę dają, taką srebrną, nie? Taki paseczek. To właśnie jest to. I tamtych nie mogę wsadzić, no bo jakby to wyglądało i także no tamte mi idą, no i czekam, no i czekam. A jakby ktoś miał, to tą listę potrzebuję. Nie mam jej, za cholerę. Mam wszystkie listwy, jakie są możliwe do tego samochodu, tylko tego nie mam, nie? No.
Załatwimy to. <laughs>
To piszcie do niego, nie? Piszcie do niego. Tylko oczywiście wersja tutaj taka nasza, nie? Bo w Irlandii na drugą stronę jest, do góry nogami wszystko tam.
Także no, samochód ogólnie mega się dla mnie sprawdza, nie? Tak jak... Najlepsze jest to, że moja żona Ala nią jeździ cały czas i w sumie mieliśmy już nowsze samochody, mieliśmy takie mocne, można powiedzieć, no bardzo mocne. I ona powiedziała, że tak naprawdę ten samochód jest dla niej idealny, nie? No pomijając fakt, że pali tam ile, 6 litrów, 7 maksymalnie w mieście, a w trasie to no wiadomo, tam osiągów to nie ma, tam 130, 140, a 150 no to już różaniec warto wzmawiać, nie? Tam.
No to jak u mnie w kompocie.
No, to jest coś podobnego.
Do 140 ok, powyżej już można różaniec w ręku trzymać.
<laughs> Tak. Wiesz, też samochód sam mówi, co to odpierdalasz?
Co ty robisz, chłopie?
Co ty robisz, nie?
Co ty robisz?
Kierka Momo. Naba Momo.
Ani to to?
<laughs> Może być. Radio, no w sumie cały jest seryjny w środku, nie? Nie jest jakiś zniszczony, szczerze powiedziawszy. Zobacz sobie, w jakim stanie są te fotele, nie? Tam na szwie jest tylko pęknięcie, ale to z racji tego, że gościu mi tłumaczył, że Volvo nie używało syntetycznych nici. Tak zwał, tak zwał. Nie znam się konkretnie na tym, ale powiedział, że przez to właśnie to tak działa, nie? Były wcześniej zagłówki tutaj w tym samochodzie, tak jak można się domyśleć tutaj, ponieważ to jest wszystko na nowo obszyte. Pozdrawiam takiego dziadka z Elbląga, który obszywa mega, mega, mega profesjonalnie i w śmiesznej kasie. Ja bagatela za to chyba obszycie zapłaciłem coś koło 50 zł? 50 chyba, albo 60 z materiałem, ze wszystkim, nie?
To bardzo dobra cena.
Tak, no i ogólnie profi robotę robi, dobiera pod kolor elementów tych plastikowych, żeby to mniej więcej się komponowało. Na te boczne proszę nie patrzeć, bo to będzie dawane do malowania, bo to jest porysowane z wiekiem czasu. Ale ogólnie rzecz biorąc były wcześniej tutaj zagłówki. Te zagłówki wmontowałem, bo po prostu tak mi się bardziej podoba, nie?
Ty, dobra, mamy problem, bo bateria spadła na jedną kreskę. Dlatego trzeba szybko przejść do drugiego sprzętu.
Uuu, dobra.
Poczekaj chwilę, muszę zrobić cięcie. No, a tu jest drugi sprzęcik.
Tak. Saab 900 z 89 roku, o ile dobrze pamiętam. Jakoś tak. W każdym razie już taki po małym liftingu. Mamy zderzaki szersze z przodu, jak i z tyłu. Szczerze powiedziawszy, no jakoś tam super nie orientuję się jeszcze w tych Saabach. Jest to mój drugi Saab tak naprawdę. Ten jest najstarszy, jaki miałem, bo wcześniej miałem 95. A to kupiona z Danii, tam w Szwecji mi spłonęła. Szkoda gadać. No, to była przygoda życia. Tutaj mamy dwulitrowy silnik 16-zaworowy. Od razu go pokażę, jak on wygląda. Wiadomo, no 4 gary. On się tak dziwnie maska otwiera, ale jest bardzo to przyjemne ogólnie, jeżeli chodzi o dojście od strony grodzi. Nie wiem, tak chyba te stare bębki też tak miały, nie? 34 pamiętam.
Tak.
I to mi się to przykładowo bardzo podobało, fajnie to wygląda, tylko że kartonu kurde nie mogę odsunąć do końca, bo maska na ten.
Powiedz mi, <laughs> dlaczego sam stoi w garażu? <laughs> Nie jeżdżony.
Ma małe komplikacje. Z racji tego, że myślałem, że to będzie silnik krokowy do wymiany, a to nie był silnik krokowy. To był czujnik położenia wału i on kosztuje 168 euro i kurwica mnie strzela, nie? Także to tak będzie wyglądało, ale ma podgrzewane fotele. <laughs> Patrzcie na to, nie? Idziecie spać. Jest Ikea, rok 1977 roku.
Poczekaj, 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 no.
Mama do was mówi: ej, chowaj się do spania. I gasisz lampkę, kurwa, do spania. A to nie, fotel ci się podgrzewa, kurwa, nie? Zobacz. Teraz nie wiem, czy on jest włączony, czy wyłączony teraz jest, no.
Wyłączony, no.
Szyberdaszek, czarna podsufitka. 5 biegów. Elektryczne lusterka. Wspomaganie kierownicy ma.
Elektryczna lusterka, tak, lewe.
Tak, lewe, a tam jest prawe. To jest pojebane dopiero.
I tu mamy prawe. Aha, nie ma biedy, kurde.
I całkowicie samochód jest w środku podświetlony na zielono. To jest ogólnie mega spoko. Nie wygląda to tak jak w Skodzie. Sorry, że obrażam oczywiście Skodziarzy, ale tak, brązowe szybki również ma, nie?
Brązowe szybki?
Ale wracając do podświetlenia, jest mega spoko, fajna opcja, nie? To jest w ogóle, patrzcie, ona... Te fotele jak się składają, jeżeli byśmy byli przykładowo odsunięci do tyłu, jeżeli bym był kafarem, do tyłu to fotel się składa na płasko. To też jest popierdzielone trochę jak dla mnie, bo zawsze było dotąd, o, bo ja mam fotele S-Line'y i mi kurwa boczki przeszkadzają, bo nie mogę, nie? A wchodzić na te fotele, które są, no zwykłe taborety, to jak macie dresy, tak jak ja przeważnie chodzę w dresach, to z dupy wam spadną, nie? Nie da się wejść do nich normalnie, bo tak trzymają te fotele zawzięcie jak kurwa ryzyk te stare baby, nie? I panato. Tutaj jest wajcha z metalu, przypominam, z metalu zrobiona. I zobacz, jakie skrzydło. I możesz tutaj sobie, nie wiem, pintola wystawić. Widzisz? Tak jest. Bagażnik? Kurwa. Bagażnik jest mega duży. Duży, duży, duży bagażnik. No, macie też możliwość przespania się w takim samochodziku. Mega spoko.
Ty, no w sumie jak tak, rozłożyłby siedzenia, do tego przednie by je wysunął do końca, położył całkiem na płasko, toś tu kurwa to 5 osób może spać w samochodzie.
No ja ci mówię, naprawdę. Ja powiem szczerze, że nie miałem jeszcze okazji w tym samochodzie spać, ale jak będzie kiedyś sytuacja, kto wie.
No bo jak mówisz, że jak do tyłu wysuniesz fotel i go położysz na płasko, do tego jeszcze położysz te siedzenia te z tyłu,
Tak, tak. No rzeczywiście, w sumie nie przekminiłem tego, ale no, to tak wychodzi.
to on ma kurwa z 3,5 metra długości wtedy w środku do spania, albo i lepiej.
A może tacy ludzie kiedyś byli, chuj wie. <laughs> Zobacz, antena elektryczna jest, tylko pokażę manualnie. I tak to wygląda. Mniej więcej. Spoilerek.
Gumczany. Taki gumczany, ładny.
Tak. <laughs> Tak, gumczany jest. Tutaj w ogóle najlepsza beka, że pod silnikiem mamy dojście do wszystkich bezpieczników bezpośrednio i mamy napisaną całą, że tak powiem, jak to się nazywa, jak masz rozpiskę, legendę, coś takiego.
Rozpiskę. No.
No to przykładowo tu są rzeczy ważne, tam ważniejsze i tam masz wszystkie te bezpieczniki podpisane, co do czego jest tam, nie? To też jest tak, kurde, spoko jak dla mnie, nie? Bo nie ukrywam, w wagu to jak się ile razy szukało bezpiecznika, bo coś pierdzielnęło, to z tej strony się otwierało. I się szukało tych bezpieczników.
Tak.
A pozdrawiam mojego kolegę, który się dowiedział, że miał Angola. Wcześniej po drugiej stronie miał bezpieczniki SA, nie? <laughs> Coś jeszcze... A, stalówy! Customy idą do tego Wolwiaka. Jak myślisz, czy by się siadło? Bo ty szczerze powiedziawszy nie widziałeś.
A, na żywo jeszcze nie widziałem, no.
O! Ważą trochę. No takie, nie? Okurzone trochę, ale jeszcze no nawet nie założone.
Tak, pozdrawiamy Arena również.
Robił robotę.
Robił. Bardzo dobrą robotę robi, wykonuje.
No naprawdę, mega ładnie to wygląda. No wiadomo, teraz jest zakurzone i światło jest kiepskie dosyć tutaj w garażu, ale na słońcu wyglądają no kozak totalny, nie? Także myślę, żeby tutaj oponkę jakąś wstawić z lawety, w takim no dziwnych parametrach i fajnie by to siadło, nie?
Jakie cale tu są?
Aktualnie tu jest chyba 8,5, a przód ma 8.
Aha.
Na 14?
Spoko.
Kwadrat taki, ale to jest coś innego, nie? Ale jak nie wyjdzie przykładowo z tym, to ja już tu mam w zanadrzu jedną rzecz. To się, panowie, nazywa bardzo ciekawie. <laughs> Nie, na dystansie zmieniający rozstaw na Wolwowski jest 5108, na 5112, nie?
Mhm.
Więc na pewno coś z waga się dobierze ładniejszego, albo już
Ale to jest z 5 centów jest?
z 5 centów, no. Chyba 5,5 dokładnie, jakoś tak dziwnie. Kupiłem je na rynku wtórnym oczywiście.
Czyli ruskim, tak? <laughs>
Tak, tak, ruski, pozdrawiam tam. <laughs> 777.
No, stamtąd przyjechały, tak jest.
Tak, to stamtąd wszystko jest. No i tak to wygląda mniej więcej, nie?
Auto kupione?
Za 3000. Jeszcze pod dom gościu mi przywiózł. Najlepsze jest to, że ten samochód stał bez zdjęć na sprzedajemy.pl przez miesiąc, dwa, nikt nawet nie zadzwonił. A jak ktoś zadzwonił, chyba tam była sytuacja, że ktoś, a przepraszam, na sprawę ogłoszenia, a co to za samochód jest? A gościu mówi, no Volvo 240, a takiego nie mam w katalogu. No trudno, nie? No i zadzwoniłem sobie, powiedziałem, jaka kasa by była z dostawą. A on mówi, no dasz trójkę, to ci dorzucę jeszcze masę tych gratów. W tej szafie ogólnie są skarby do tych Wolwiaków. Ja będę dzisiaj na pewno parę rzeczy jeszcze wystawiał tam na sprzedaż. Ale wracając do tego samochodu, to powiem szczerze, że za 3000 taki samochód, wydaje mi się, że to jest mega spoko inwestycja w tych czasach, nie?
Sam bym kupił. Sam bym kupił.
To jest śmieszne 3000, macie RWD, no wiadomo, z kiepskim silnikiem, bo to jest diesel, to nie chodzi o to, żeby tutaj jakiś performance robić. Tutaj ma być klasycznie, ładnie, zgrabnie i tyle, nie? Nie będę się nad niczym innym spuszczał, wiadomo, no.
Ale jest.
<laughs> Jest jeszcze opcja inna. <laughs> Zobaczymy. O, chyba Nikoś przyjechał.
O właśnie, o tym właśnie mówiliśmy chyba. O.
<laughs> Będą jazdki.
Kurwa, panie youtuber, daj pan autograf, nie?
Siemanko. Uwaga na głowę.
Siemano.
My tu jutro.
Napierdolone to. To będzie chujowo. Widać.
Reakcja na jazdę wolną. Co to tyka?
Pasy zapnij. Od pasów.
Tak? Taki jest ten?
Mhm. Tak.
Jo, cię chwyca. Światła. Wsteczny jak jest?
Masz napisane. Tak, no.
Tako?
No.
Ale lipa.
O kurwa, ty.
Wysoko, wysoko łapy.
Zapomniałem, że ten. U mnie w kompocie strasznie chujowo łapie. Przyzwyczajony do tego auta. Jak mam jechać i gdzie?
No nie wiem, kółko sobie jakieś jemni. Solidne.
Pamiętaj, jeździmy po...
Dobrze, nie pajacuj, wiem jak się jeździ. Nie jestem tu pierwszy dzień dzisiaj.
Szuwar, będziesz miał tutaj jeszcze takie rzeczy, jak nie miałeś czasu, to teraz ja ponagrywam za ciebie. Proszę Państwa, kupujcie tutaj graty do Bulwiaka, tyryryry Mirasa, tyryryry i lampy do E60, tyryryry, czy tam do A5, tyryryry. <laughs> Ty, kurwa. To mam jeszcze inne rzeczy. Lampy całą, kurwa.
Nie jestem tu pierwszy dzień dzisiaj. <laughs>
O, jaki mero fajny.
Albo to skruzował.
No. Gdzie mogę jechać? W prawo i w lewo?
No, dawaj.
Dawaj tam teraz tu w lewo.
Mogę dać mu ognia, czy nie?
No ta.
Tak? Śmiało? Kurwa, jak to pięknie chodzi. Ja tam kupię to w Irlandii, ale to mnie taks zje, nie? Drogowy. Tam jest tragedia, no.
To motor?
Tam jest tragedia, nie? Kurwa mać. Dajesz gazu i od razu ci się banan na ryju pojawia.
Ta.
W lewo normalnie tam?
Ta.
Dla samego dźwięku nawet, nie?
No kurwa. Przetrotko bym przelot zrobił i nic więcej bym nie robił w tym samochodzie, nie?
Mhm.
Nie, mi już wystarczy. Ja już jestem spełniony. Ten całe życie tymi klekotami, kurwa, jeździć. <laughs>
Nie, Passat RWD był, kurwa, benzynie.
No nie no, no Passat RWD był w benzynie, no. Ale jest, o Jezus.
Kurwa, jak co drugiego mopa się zatrzymywaliśmy wtedy, żeby wodę lać.
Tu w lewo?
Dalej możesz, wiesz?
Dalej.
Albo w sumie daj tutaj.
Ta, coś, ta, co drugim obwodem dolewali. To się...
Spod rozrządu leciało, nie?
Ta, z pompy wody, kurwa, wtedy, pamiętam. Ale ten, a najlepsze było to, że przecież nawet tam kontrolka się nie wyświetliła, nie? Cośmy się zatrzymali, on nie chciał potem odpalić, bo się zagotował. Im więcej gazu, to też tym większy banan na ryju się pojawia, kurwa.
No, tak to działa.
Ojejku. Jak tu spalanie wychodzi?
Wiesz co, dopiero dzisiaj pierwszy raz wyjechałem na miasto, nie?
Ile wleje.
Aha.
Bo on cały czas stał w sumie. A no tak, powiem ci, trochę spala, nie? Średnie ma chyba teraz 20 coś.
Oje,
No.
to nie dla mnie. Nie, bo cię rozjadę, kamerzysta tam.
Ale gazik jest. Bardzo fajny.
Nie. Co masz dla mnie?
Proszę.
Ale ja mam 318 TDS.
Ale to lepsze by było. O, ty, jakbyś kompotem przyjechał. Ja bym ci zaraz ten dorobił, zobacz.
Nie chcę się wyostrzyć. Ty, bo bym odleciał przy tym wietrze dzisiaj.
No to tak, to fakt. To fakt.
No.
To fakt.
Ale prezent dostałem, ja cię chwycę. To co, grubciu?
No to...
Pożegnaj się z widzami. <laughs>
Wpadajcie.
Padacie.
Nara.
No to nara.